Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, i dzisiaj dla was nagrywam kolejny odcinek z serii Minecraft, tak? W świecie oczywiście przesmutnej rozpaczy. Wiadomo dlaczego, wiadomo ile razy już umarliśmy, chociaż ja już sam nie pamiętam zresztą, jakiś, jakiś tam czas to jeszcze tam podawałem w, w ilości, w nakazie śmierci, zresztą nie wiem, tam będzie dziesięć czy dwanaście tam to jakoś się skończyło? Nie mam pojęcia. Dzisiaj dosyć takim szybkim tonem mówienia, zresztą chyba z każdym razem zetniemy sobie trzcinę i słuchajcie, lecimy po skarby. Pomyślałem, że mamy mapę skarbów jedną i drugą, tak? I bardzo bym chciał sobie ją uzyskać. Uznałem, że nam się naprawdę bardzo przyda, ponieważ chcę sobie zrobić coś wyjątkowo jakby fajnego, coś, co już zrobiłem kiedyś na moim własnym osobistym świecie. I jest to, generalnie chodzi mi o magazyn, tak? Chciałbym zrobić magazyn podwodny. I myślę, że to brzmi super, a do tego nam bardzo koniecznie jest potrzebne, że tak powiem, właśnie to serce oceanu, bo umożliwi nam one właśnie oddychanie pod wodą, tak? I szybkie pływanie, i nawet chyba i kopanie. Generalnie fajne takie bonusy. Dobra, trzcina już prawie zetnięta, a ja na samym początku jeszcze chciałbym was zaprosić oczywiście do pozostawienia jakiejś oceny i subskrypcji, jeżeli chcecie więcej Minecrafta na kanale. A ostatnio taką passę dostałem, taki, taką chęć, żeby coś tu robić, więc myślę, że już nie będzie aż tak bardzo giga poboczna jak ta seria w sensie, jak zresztą była. Taka naprawdę. Co jakiś czas odcinek wlatywał, ale no nie często. Może częściej teraz będę wrzucał. Zobaczymy. Tak, i jeszcze raz was zaproszę oczywiście na mój serwer Discord, gdzie możecie ze mną popisać i jest miła atmosfera. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to sponsorem jest strona Grzybobranie, na której są super wzory na koszulki, bluzki, bluzy, kubki, naklejki, no i tak dalej. Są bardzo dobrej jakości nadruki. Możecie również uzyskać bądź kupić sobie mój wzór, który również widnieje na moim profilu. Zapraszam do sklepu, oczywiście link jest w opisie tego filmu. Dobra, a my się wybierzmy do pierwszej, pierwszej mapy, tylko wiecie co, ja muszę sobie zobaczyć, ile tych map mam ogólnie. Nie tutaj, gdzieś już jak tutaj jest, dobra. No, zrobiłem sobie tutaj w końcu ten bloczek, jeden blok postawiłem, bo już mnie szlak trafiał. Już nie mogłem normalnie. A, pożywienie! Dobrze byłoby mieć jakiś pokarm, czymś, czymś się pożywić, nie? To fajnie było, chociażby taki głupi chleb sobie zrobić. No i cyk. No, siedemnaście, no zawsze coś tam, tego trochę chleba mamy. Trzcinę bym sobie odłożył, bo jest nam niepotrzebna na tą przygodę. No i lecimy. Łopatę, e, Boże, łopatę, to jest siekiera, tak? Siekierę mam, e, czy topór, tak woli, w lewej ręce, bo mam na niej naprawę i się naprawi w trakcie, kiedy będziemy zabijali chociażby jakichś tam mobów. Zobaczymy. Dobra, ja tylko jeszcze zobaczę, czy, czy na pewno jest dobrze, dobrze, jest dobrze z dźwiękiem w Minecrafcie, więc poczekajcie, dajcie mi moment. Dobra, jestem. Okazało się, że trochę cicha ta gra była. Jest trochę głośniejsza. Chyba słychać wyraźnie, że trochę głośniej. E, można teraz słyszeć. Gdzie jesteś? Tutaj trzcina.
Dobra, ja sobie tylko zerknę, w jaki sposób mam się poruszać. Bo nie powiem. Pierwsza mapa jest tutaj. To ja powinienem się... Czekać, gdzie jest słońce? Tu jest słońce! Dobra. Bo w stronie słońca się ma patrzeć i lecimy w... Na E, tak? Czy lecimy tam? To jest gdzieś tam. Na to wychodzi. Dobra. Dobra, czekajcie, wybacz... O. No nieważne co jest z nim. Nie wiem, co tak tak ogarniam, jak to działa. Tutaj jest tego, co widzę, zachód. Na mapie zachód to jest w lewą stronę, jak dobrze pamiętam, bo ja teraz oglądałem sobie generalnie poradnik, jak działa, bo powiem wam szczerze, że trochę zwariowałem. I północ jest do góry. To my nie chcemy iść w północ. Nord. Czekajcie, już to zaraz obczaję. To my idziemy tam. Na to wychodzi, nie? Bo my chcemy trochę w dół sobie pójść. Jakoś jesteśmy wredno. Strasznie wrednie. No i tam idziemy. Jak dobrze to mam rozumieć. God damn it. Jakiś łomny jestem. Chwila. Zachód. Ja pierdolę. Teraz słuchajcie, ogarniam sobie, włączyłem sobie normalnie obrazek kompasa, nie? Tu jest zachód, my jesteśmy w lewo, to my idziemy w prawą stronę i do tyłu. Idziemy tam. Powali mnie. Ej, słuchajcie, ja... Nie, ja nie potrafię w mapy w Minecraft, nie? Popierdzieli mnie, naprawdę. Dobra, może się uda. <laughs> Ale jest głupi. Wybaczcie za tego, za to podkleję. Ja wam tu może walnę jakieś przyspieszone tempo, bo wątpię, żeby ktokolwiek chciał się drażnić z tym, jak ja... O. Patrzcie, jak idzie. Za bardzo w tą... Okej, to jestem teraz mniej więcej na środku. Teraz tylko tam, to jest chyba blisko, mi się wydaje. Nie wiem, czy będzie cięcie. Chciałem powiedzieć, że zrobiłem sobie takie delikatne cięcie, żeby sobie dobiec, ale w sumie wiecie co? E, o, ja mam e, o czym opowiadać, tak? Opowiem wam generalnie może o tym, bo już od wielu tam odcinków, w szczególności Little Big Planet, występowała reklama, taka pseudo-reklamka, powiedzmy taka na szybko, o ubraniach, tak? O sklepie z bluzami, tymi kubkami i tak dalej. Już na pewno to widzieliście. Co to jest? Skąd to się wzięło? Już to opowiadałem na drugim kanale, nie wiem, czy odcinek już jest opublikowany, tak? Mój kanał z Transformice ruszył z miejsca. Tyle wam powiem. Zapraszam, jeżeli ktoś nie wie. Myślę, że warto, jak ktoś gry nie zna, to żeby się z nią zapoznał. Chociażby ta. Okej, co my tu mamy? Gówno. No obsydian jest, ale reszta to syf. A ty chyba się nie zapłonisz, nie? No. Ty! Mek.
No i gites. No i to jest taka moja, że tak powiem, kooperacja. Załóżmy, takie słowo użyję sobie ze znajomym, bo mój znajomy prowadzi sobie właśnie ten taki rzekomy sklepik. On tam ma te swoje grafiki i w zamian za to, że ja tam o nim wspominam, że on ma takie właśnie fajne rzeczy, to on postanowił zrobić grafikę dla mnie na jakąś bluzę, wkleił sobie ją. Oczywiście taka moja grafika tego mojego szczura, tak, wiadomo. No, w zamian za to, że informuję o tym jego tam sklepie, to jest bluza z moim właśnie, że tak powiem, no nadrukiem, nie wiem jak to powiedzieć. Fajnie to określiłem w tej reklamie, którą już pewnie widzieliście. Zapomniałem tego słowa. Jak cholera. Dobra, spierdzielamy stąd, bo oni tu się będą ciągle respili. A, nie tam, tam. Czekajcie, muszę nawrócić się na X-a. No i taka historia, no. Ale bluzy naprawdę bardzo fajne, bardzo kościołowe. Jeżeli chcecie taką bluzę, to ja naprawdę polecam, jest bardzo super. Aha, nie tam, w drugą stronę. Jezus! Ile ich tu się narespiło. A żaden nie ma tej, e, takiej flagi jakby, wiecie o co chodzi. Baneru nie ma żadnego. A jeden, ja nie jeden z nich. Dobra, spadamy stąd, bo trochę aż mi zaczął tu lagować. Nie wiem, czy sobie w, w, jakiś czas temu nie powiększałem render dystansu, to może moja wina. Zobaczę nawet z ciekawości, pewnie tak zrobi. Nie, jest normalnie. To nie wiem, czemu zacina, ale jesteśmy na biomie bambusowym. Tutaj mogą być pandy. Bardzo bym chciał znaleźć pandę i sobie ją sprowadzić, ale no nie wiem, czy to będzie takie proste. Panda mi się bardzo kojarzy z Pauliną. Zresztą Paulina jest pandą. <laughs> Dobra. Trzeba uważać, być bardziej czujnym na takie randomowe dziury. Pandy są super. To, to, to jest jeden z moich ulubionych mobów w Minecrafcie. Kurde, my nad blisko nie jesteśmy, ich tak powoli mi się zaczyna wydawać, że to jest naprawdę gdzieś daleko. Znaczy, no ja widzę po tej kropce, nie? Że ta kropka jest mała i się jeszcze nie powiększyła. Yo! Ale psiak! Nie no, ja go chcę. Nie dałeś kości, frajerze. Nie dajcie szkieleta, no. Zajebisty psiak tu jest. Taki rudy. Ej, ja go bardzo chcę, tego pieska. Tam się las fajczy. Dobra, są kości. Nie odpychaj mnie, tylko daj kość. Dwa ci wystarczą, pie piesku? Gdzie, gdzie on jest? Halo? Tu jesteś. Chamski jest ten pies. Mamy tylko żar. Kuźwar. No ja ci kości wezmę. No, no nie, nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji. No nie wziąłem sobie z bazy jakichś kości, a dużo ich miałem. I teraz tak widzę, że no chama się nie respi żaden szkielet, nie? Bo po czym miałby się jakiś zrespić? Dobra, widzę jakiegoś, tak dziwnie sobie na niego nacelowałem.
Na dwóch widzę. Dobra. Nie wiem, nie chciałem, żeby... O, w zasadzie mogłem tak zrobić, ale już cholera z tym, żeby e, szkielet mi dobił tego creepera. Już przez chwilę nawet miałem to w głowie, żeby to zrobić. Gdzie jesteś, piesku? Piesku! Jesteś. No e! No zjedz to ty! Mamy go! Jest, jest oficjalnie naszym psem. Dobra, <laughs> lecimy! Lecimy przed siebie. Ta mapa jest, widzę, że już zrobiona? To dziwne. No to mamy jedną zrobioną. Nie wiem, mi się wydaje, że nie była zrobiona. Gdzie jest ten mój piesek? Dałem mu, żeby usiadł? Nie siedź! Chyba zabili mi tego psa. Nie, no i żyje. No i super. Wściekłbym się, bo bardzo fajny rudy piesek, nie? Uciekajmy stąd może i tyle. Konie! Osioł! Ej, ale kozacko. Odważę się. Dobra, uzdrowię cię, piesku. Eee, nie mam nic więcej dla ciebie. Dobra, trudno. To będziesz, będziesz złamaną łapą. Sawanna. A to wygląda obiecująco akurat. Ale nie, mamy małą kropkę na mapie. To nie może być to miejsce. Kurde, wiecie co, ja chyba zrobię jednak to pieprzone cięcie, nawet nie będzie tego przyspieszonego tempa. Tylko walnę wam takie cięcie, żeby po prostu to przewinąć. Yy, no bo nie wiem, taki, jak to się mówi, przyspieszone tempo, ale tak bardziej, no nieważne, po prostu, nie wiem, trwał dziesięć sekund bez sensu, myślę. No to zaraz to do tego dojdziemy. Najwyżej mogę się mylić. Dobra, no to cięcie. Słuchaj, dobra, słuchajcie, pozbieram sobie trochę węgla, bo widzę, że znalazłem. Jest trochę emeralda, ale wydaje mi się, że już jesteśmy naprawdę blisko, bo za tą górą jest tam jakieś morze i już tam po drugiej stronie tego morza już na pewno to będzie to, bo zresztą po tej mapie widać, bo my idziemy od strony, jakby od góry my idziemy. To my nie idziemy źle? Okej. Czekaj, czy... O nie, jak... Gdzie jest zachód? West. West. Tutaj jest zachód. To słońce jakoś mi dziwnie działa. Kuźwa, my chyba idziemy źle. Ja pierdzielę. Jak się okaże, że ja naprawdę źle poszedłem, powinien iść w ogóle w przeciwną stronę.
No nie mogłem tego zrobić w taki sposób. Dobra, zobaczymy, dam cięcie, najwyżej powiem, że jestem głupi i się zawracam. No nie, no słuchajcie, jest tak jak mówiłem, jest, jest to morze, tak? Po, po tym biomie po prostu widać, że jest zawsze przy wodzie, tak mi się wydaje, że... Ten pies mnie zabił prawie. Nie chcę mówić, że dlatego, że trudy, to w zasadzie wiadomo. <laughs> O ty! Oła! Ty, ale to fajnie, że rozdymka, bo mogłem coś zrobić sobie miksturę oddychania pod wodą, ale... Ale jak chamsko ją bym tu znalazł, co? W taki sposób. Chodź psie. Z moim towarzyszem. Dobra, mam nadzieję, że, ta, że ten statek będzie oznaczał, yy, że stąd wziąłem tą mapę i idę w dobrym kierunku, bo inaczej będzie mi przykro. Dobra, splądrujmy sobie w takim wypadku ten statek. Zobaczmy, co nam tu zaoferuje. Cyk. Okej, piasek. No i dobra. Yy, skrzynia będzie gdzieś tutaj. Pod tym piachem. Daj łopatę. No nie no, skrzynia nam zakopało. Tu nie ma skrzyni. Jest, jest, na, na widoku jest. Aha. Generalnie to, co bym chciał. Słabo. To mapa będzie z drugiej strony, która jest tam. Dobra. Zbierzmy sobie tą mapę. O! To jest fajne, ale nie ma mapy. Cholera. A będzie tutaj? Tu jest kamień? Ale jest skrzynia. Tylko że coś się z pieprzojkami się zrespił. Jest mapa numer dziewiętnaście. To nie, to jeszcze inna jest. O! To duża opcja, że poszliśmy w złym kierunku. Ale już to pieprzyć, nie? Dobra, wyjdźmy sobie z tego. To jest mapa, którą już zrobiliśmy, to ją w dupie wyrzucę. Nie wiem, czy do tej mapy dotrę. A ta mapa natomiast... Okej, ona jest w miarę łatwiejsza. To może sobie najpierw po-, polecimy do tej, a potem następnie pójdziemy sobie do tej innej, nie? Siup. Taki stateczek. No i płyniemy do tego. Poczekajcie, to trzeba... Do tyłu na to wychodzi. Dobra, co jakiś czas będziemy sobie sprawdzali, no ale no nie może być do tyłu. Nie, czyli dobrze w sumie chyba wychodzi na to, że płynąłem. Ty. To może i kozacko jednak jest. To po prostu może jest tak oddalone strasznie. Jakoś postaram się coś zmanewrować. W lewo czy w prawo? Okej, wychodzi, że w lewo. No, czyli jesteśmy na odbiciu lustrzanym. Chyba? No nie.
Jezu, ja nie wiem, jak działają te zasradę. Czekajcie, bo ja... Gdzie zachód? Zachód jest tu. West, zachód. To jest zachód. Tak, dobrze się patrzy na zachód. To my musimy iść w takim wypadku w prawo, czyli idziemy na wschód. Czyli idziemy za siebie. Na wschód to jest za nami. To będzie w prawo. Dobra. I tutaj w tą stronę powinien się to... No to dobrze, kuźwa, myślałem, ty. Jakoś dziwnie to wszystko działa. Ja nie mogę, pierdzielenie jest niezłe. Jakoś nasze kółko się nie porusza, nie? Dobra, poruszyło się, wow! I teraz tutaj. <laughs> Ale to jest beznadziejne. W sensie, no ja jestem trochę ułomny, nie? To będzie, jak się nazywał, że nie potrafię w mapy. Tak mi się wydaje, że tylko będzie miał nazwę, nie? Ale nie no, ale shadery bardzo ładne mam. Mhm. Czy jednak nie w tą stronę. O nie, to ja tam ciągle w złą stronę pobiegałem. To się zawraca, aby. Czyli jednak... <laughs> Ale to jest gówno. Muszelki bardzo potrzebuję. No ale żaden nie ma muszli. O mój Boże. Ale to jest gówno. Jest gdzieś tutaj. Dobra, siup. Shadery mi zepsuły orientację. Muszę sobie te shadery na moment wyłączyć. Żeby nie mieć z tym problemu, bo sobie jakoś zapisać coś, nie wiem. Orientację w terenie straciłem przez shadery jakieś. Nie bij mnie, gościu. A, bo ta plama na środku to jest nie wyspa, to jest woda. Ja myślałem, że to jest wyspa. Dobra. Wszystko jest jasne teraz. A, dobra, widzimy się, jak będę przy X-ie. Jestem w miarę przy X-ie, chciałem tylko jeszcze Endermana sobie elegancko ubić. E, dobra, mięso w ręce może być. Aha, tylko czekajcie, ja muszę się najeść, nie? Bo nie chcę, żeby mnie tak bardzo uśmiercił. Nasz, nasz mroczny kolega. Chyba w Obejagę chcę zagrać, ta? O, znalazłem cię. Że nie patrzę? Że jak patrzę, to go nie ma. O, w taki sposób, nie? Nawiązując do Baby Jagi. Dobra. Iksik, gdzie jesteś? Tutaj, gdzieś dokładnie tu. Mniej więcej w tym miejscu. Tutaj trzeba szukać, to? Jakoś bardziej w tą stronę. Ja nie mogę. Teraz e, najprostsza rzecz, czyli właśnie skrzynię znaleźć. Mamy serce oceanu! Tak, właśnie to chciałem. No, dużo wszystkiego. Oddychanie pod wodą mamy. Okej. No to jest fajne, nie powiem.
Jakieś jedzenie? No wątpię, T N T se wezmę. Dobra, wezmę sobie. Mam slot jakiś wolny, se wezmę. No i teraz lecimy po tą drugą mapę. Sobie odblokować. Dobra, czekajcie. Tu jest w tą stronę. Tak. To ja muszę pójść przeciwno. Tutaj i w lewo idę. To ja sobie może po prostu zrobię mapę na sp-, na, nie na spawnie, tylko przy naszej bazie i będę się na niej opierał. To jest pomysłowe. Aha, nie idę, nie idę poprawnie. Tam. Przejdę sobie trochę w lewą stronę. Już to jest genialne. Czemu tego nie, nie pomyślałem o tym wcześniej? Żeby się po prostu na jakiejkolwiek mapie opierać. Boże, ale bzdura. Dobra, jak będziemy przy X-ie, to wtedy się zobaczymy, bo, bo ja odpuszczam może. A bo dobra, dam wam przyspieszone tempo. Rzeczywiście. Teraz jest co. Co przyspieszyć. Dobra, słuchajcie, jestem już naprawdę blisko, bo kropka już jest duża od pewnego czasu. Eee, nie wiem, nad, słuchajcie, nad twojej bazy nie pominąłem, to jest ciekawe. Była tam faktycznie pustynia. No, w zasadzie to już się okazuje, że daleko nie polazłem. Nie wiem, piętnaście minut tu idę, tak? Na liczniku miałem około piętnaście, e, no może czternaście, okej, miałem minut, ale zanim dojdziemy, to już będzie po piętnaście, nie? Więc dwadzieścia minut razem z tamtą stroną, którą szedłem, to no, <laughs> powiedziałbym, że więcej, z pół godziny. <laughs> Mi ta wędrówka zajęła, żeby tu dojść. Ale aczkolwiek, wiecie, nawet niepotrzebnie, bo już mam jedno serce, więcej serc nie potrzeba. E, to konie. Potrzeba jedno serce, a osiem muszelek, tak? Czyli trzeba znaleźć utopca, który takie muszelki będzie oferował. Tego całego villagera, tego takiego kupca, jakby podróżnika trzeba u niego zakupić. Bądź jeszcze jest możliwość to zakupienia sobie oczywiście, nie zakupienia, tylko wyłowienia sobie tak po, po prostu bezpośrednio. I ja ci kręcę, jaka jaskinia!
Przeolbrzymia. E, chyba nie mam tutaj. Nie mam, no to ula sobie nie wydobędę. A fajnie byłoby mieć ul, bo bardzo bym chciał mieć pszczoły, ta? O, już się mapa odkrywa. Jak widać, bardzo fajnie. No, widać tutaj już te plaże nawet. To tutaj przed nami będzie na bank. Co, pod wodą? No nie gadaj, że pod wodą. No pierdzielisz, pod wodą. Dobrze, że mam oddychanie. Tutaj jest. Gdzieś tu. Aha. Y. Czekajcie, tak żeby być na samym środku. No gdzieś tu, halo! Halo! No skrzynia moja. O, rany boskie. W najgorszym miejscu, gdzie naprawdę... Mogło się zrespić, wszędzie się zrespił tutaj. Dobra, jest, po takim chamskim, wystającym klockiem. Okej, kolejne dwie mikstury oddychania. To fajnie. To sobie zjem i to odłożę po prostu. Bo tych ryb to no... One mi zapychają trochę miejsca. A w zasadzie i tak mam trochę miejsca. Mogę je wziąć. No to wezmę sobie te. Dobra, mamy to zrobione! Wow, zrobiliśmy to, słuchajcie, mamy dwa serca, nie potrzebuję nawet aż dwa, ale mamy te dwa serca. Więc nam pozostało to wrócić do naszej bazy, się cieszyć. I w następnym odcinku lecimy, lecimy na świątynię morską, ta? O mój Boże, ja już wrócę sobie do bazy samemu, już poza odcinkiem. Ja wam dziękuję za oglądanie, bo nie mam skina, tak? <laughs> Nie wiem, kiedy będzie ten skin. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej Minecrafta, to oczywiście zostawcie jakąś ocenę, subskrypcję i komentarz. No i widzimy się w następnych odcinkach w naszej przykrej opowieści o Minecrafcie, tak? Przykro jest. Bardzo przykry świat. Świat rozpaczy. <laughs> Pokazuję, jak jestem głupi. Ja nie potrafię mapą się obsługiwać. Dobra. Do zobaczenia, no i cześć.